Która kamera mnie bierze? Jedynka.
Witajcie, kochane dzieciaki. Witamy Was w bardzo radosnym okresie karnawałowym.
Hej, hej!
I ja dzisiaj poprosiłam kapelmistrza Adama, o właśnie, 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 żeby nas nauczył jakichś utworów, ponieważ kiedy jesteśmy radośni i chcemy zatańczyć, to bardzo nam pomagają instrumenty, które grają.
Oczywiście.
Dlatego dzisiaj wybraliśmy dwa utwory bardzo radosne, które będą o aniołach. Ja tutaj mam przygotowane też aniołki, na które chciałabym zwrócić waszą uwagę, a w szczególności na tego oto anioła, który...
Mhm. On jest taki super kolorowy i on ma po prostu taki fajny strój.
No właśnie, i coś jeszcze ma Adam.
Coś takiego znajomego. To mi się z czymś kojarzy, powiem ci.
Tak, właśnie, właśnie, bardzo dobrze. To jest logo Mocnych w Duchu i chcemy wam powiedzieć, że ono bardzo pasuje do karnawału.
Tak.
W zasadzie ono pasuje w ogóle do każdego okresu liturgicznego, bo ma dwa znaczenia. Popatrzcie, to logo, możemy na nie spojrzeć właśnie tak karnawałowo, że tutaj mamy dłonie wzniesione, o, jedna rączka, druga, do uwielbienia, a nad głową płomień Ducha Świętego. Taka radość, właśnie karnawałowa, radość życia.
Mhm.
Ale możemy też spojrzeć inaczej, że to jest nasza głowa, a tutaj dłonie trzymają przed sobą ten płomień, a więc takie zaproszenie do tego, aby mieć zawsze przed swoimi oczami światło Boże. Chciałam, żebyście znali to logo, bo ono jest bardzo, bardzo ważne dla nas i dzisiaj to logo nas zaprasza do radości karnawałowej. A jaką, jaki utwór, jaką piosenkę wybrałeś dla nas na tym bardzo radosnym instrumencie?
Nauczymy się piosenki Aniele Boży, Stróżu mój. To jest, no tekst chyba znają wszyscy.
Tak, myślę, że tak. <laughs>
Kiedy nagrywaliśmy tę piosenkę, nie wiem czy Inga pamiętasz, było nas mnóstwo dzieciaków, ale dołączyli się rodzice i to było takie wspólne, rodzinne śpiewanie, duża radość i też aż się chce skakać.
No, rzeczywiście.
Na koncertach dzieciaki lubią skakać przy tej piosence. No więc yy, nauczmy się jej po prostu.
Będzie trudno?
O, ależ gdzieżby tam?
O, to cudownie, to cudownie.
Nie będzie trudno, będzie radośnie i będzie skocznie. No cóż, zagrajmy sobie najpierw.
Tak.
Mm. Raz, dwa, trzy.
Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór,
We dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź do żywota wiecznego. Rano, wieczór. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź do żywota wiecznego.
To się chce już tańczyć od razu.
Je, je, je.
<laughs>
Tak, no to słuchajcie, zanim przejdziemy do tańca, to nauczymy się grać. Tak jak powiedziałem, trudno nie jest. Zaczynamy od akordu D-dur.
Mm.
Mamy później, ale Boży, G-dur, A-dur, A-dur, yy, przepraszam, D-dur, D-dur i teraz mamy A-dur.
A, to są te zmyłki.
Tak, tak, właśnie myślę, myślę gitarą, a gram na ukulele, więc przepraszam was, muszę się, że tak powiem, pilnować. Czyli mamy tak, D-dur, D-dur, G-dur, G-dur, D-dur, D-dur, A-dur, tak, D-dur, D-dur, G-dur, G-dur i teraz uwaga, D-dur, A-dur, D-dur, mam nadzieję, że dobrze mówię.
No. <laughs>
Dobrze, to mamy pierwszą część, czyli zagrajmy sobie raz, dwa, trzy i powoli.
Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój.
To jeszcze raz tą samą część.
Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój.
Proste, prawda?
Bardzo proste.
No to lecimy do następnej części. Mm, rano, czyli mamy, mamy G-dur.
G-dur.
Rano, wieczór, G-dur, G-dur, yy, D-dur. We dnie, w nocy, bądź mi znowu G-dur, D-dur, pomocy, G-dur.
Strzeż duszy i...
I uwaga, będzie yy, h-moll.
Jej, jak to złapać? Tutaj mamy...
No, czyli przyciskamy jednym paluszkiem wszystkie struny i dokładamy tutaj na strunie C, E, A chyba.
tak. Aha. O, udało się.
Mhm. I później mamy E-moll, czyli takie schodki.
Mhm.
Pyk, pyk, pyk. Od drugiego progu.
Mhm. Aha.
Prowadź do żywota. Mamy A-dur i lądujemy na D-dur. No to teraz to spróbujemy skleić powoli, czyli jest rano, wieczór, D-dur, D-dur, G-dur, G-dur, D-dur, D-dur, G-dur, G-dur, H-moll, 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 E-moll, A-dur, D-dur.
We Jeszcze raz.
G-dur, G-dur, D-dur, D-dur, G-dur, G-dur, D-dur, D-dur, G-dur, G-dur, H-moll, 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 E-moll, A-dur, D-dur. Też ciekawy tekst tej piosenki, ale... No to słuchajcie, spróbujmy tą drugą część tak już zagrać w tempie.
Spróbujmy.
Trzy i cztery i rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź do żywota wiecznego.
Wiecznego. Jeszcze raz.
Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź do żywota wiecznego. No i dobrze, żeby było jeszcze skocznie i karnawał, potrzebujemy jeszcze rytmu.
O właśnie.
Nauczymy się, jak wydobywać rytm. Najprościej jest to po prostu góra-dół. Pa, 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 pa. Tylko że akcentujemy. Raz i dwa i trzy i cztery. Czyli na dwa i cztery akcentujemy. Tak troszkę mocniej uderzamy. Mhm. Już nam się robi rytm taki bardziej skoczny. Na przykład weźmy sobie akord D-dur. O, widzicie, już się ramionka zaczynają się ruszać. Troszkę szybciej. To co, śpiewamy? Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź do żywota wiecznego. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź do żywota wiecznego.
No słuchajcie, jak się tego nauczycie, to naprawdę w domu będą wszyscy tańcowali.
Koniecznie.
Karnawałowo, z Aniołem Stróżem. Wspaniała piosenka. Jak chcecie sobie powtórzyć, to cofajcie sobie, a my teraz chwycimy za drugi instrument.
No właśnie, drugi instrument i druga piosenka. Dobrze, mamy drugi instrument, mamy już teraz nieco, widzicie, większe instrumenty.
Będzie chyba trudniej.
Będzie trudniej? Może troszkę trudniej, ale my się nie boimy trudnych rzeczy, nie boimy się wyzwań. Będzie utwór Będę z aniołami śpiewał Alleluja.
Śpiewał i tańczył ze świętymi, to się nadaje na karnawał cudownie.
Tak. I tańczył ze świętymi. No dobrze, no to cóż, zagrajmy i zaśpiewajmy.
Okej.
Będę z aniołami śpiewał alleluja. Będę tańczył ze świętymi alleluja. Radość duszy mojej chcę wyśpiewać światu. Jezu, niesiesz pokój, prowadź mnie zawsze, alleluja. Radość duszy mojej, alleluja.
No i można by grać dalej i dalej, ale no poczekajcie, chodzi o to, żeby dzieciaki się do nas dołączyły, więc nauczmy się szybko tegoż utworu.
I już się chce tańczyć, Adam.
Mamy tonację D-dur.
D-dur.
My ją normalnie gramy troszeczkę w innej tonacji, ale żeby na gitarach nam było troszkę wygodniej, to przenieśliśmy do D-dur. Czyli mamy, najpierw przeskanujmy sobie akordy. D-dur, A-dur też proste, G, A, D. No tutaj trzeba się szybko zbierać.
O właśnie.
Jeszcze raz. D-dur, A-dur, A-dur, G-dur, A-dur, D-dur.
Udało się.
Pięknie, no widzisz? Jeszcze raz. D-dur, A-dur, A-dur, G-dur, A-dur, D-dur. No i teraz będzie troszeczkę trudniej. H-moll, czyli tutaj drugi próg.
Aha.
Całym palcem przykrywamy struny i dostawiamy kolejną.
Wow.
Jeśli komuś na początku brzmi tak, to się nie przejmujemy, tylko ćwiczymy, ćwiczymy, aż nam się wyczyści.
Jest, wyszło.
Tak. H-moll, Fis-moll. No i tutaj, tu jest o tyle łatwo, że nie musimy zmieniać progu, ale palcem środkowym pomagamy pal, palcu, palcowi, paluszkowi <laughs> wskazującemu dociskać struny, a dwa pozostałe pozostają tutaj.
Mhm.
Mm, czyli nam, tam, da, da, da. I znowu mamy G, A, D.
Mhm.
Tak? To powiedzmy, skupmy się teraz na tej części, czyli od początku. D, G-dur, A-dur, A-dur, G-dur, A-dur, D-dur i dalej. H-moll, Fis-moll, Fis-moll, G-dur, A-dur, D-dur.
Uff, pół utworu.
Słuchajcie, już mamy już pół piosenki.
<laughs>
Zobaczcie, jak to szybko poszło i bezboleśnie.
O, nieźle, tak.
Jeszcze raz. Trzy i cztery i D-dur, A-dur, A-dur, G-dur, A-dur, D-dur i dalej. H-moll, Fis-moll, Fis-moll, G-dur, A-dur, D-dur. No i idźmy dalej.
Pięknie.
G-dur, Fis-moll, Fis-moll. I pojawia się nowy akord. E-moll, najprostszy z najprostszych. E-moll, E-moll, A-dur. I powtórka. G-dur, Fis-moll, Fis-moll, E-moll, E, A-dur. I wracamy do początku. D-dur, A-dur, A-dur, G-dur, A-dur, D-dur, D-dur, A-dur, A, E. Tak?
Wow, to jest jakieś wielkie wyzwanie dla mnie.
No słuchajcie, to jest wielkie wyzwanie, ale zaraz się, zaraz się wszystko przejaśni, spokojnie.
Nie wiem jak wy. Dobrze.
Dobra, gramy sobie powoli cały czas drugą część. Uwaga. Trzy i cztery i G-dur, Fis-moll, Fis-moll, E-moll, E-moll, A-dur, G-dur, Fis-moll, Fis-moll, E-moll, E, A-dur, D-dur, A-dur, G-dur, A-dur, D-dur, D-dur, A-dur, E, A. No dobra.
Udało się.
Inga, może zróbmy tak, ty będziesz śpiewać, a ja chwilę pogram.
Dobrze.
Dzieciaki popatrzą, jak to się wszystko jeszcze tutaj nam skleja.
Dobrze.
Uwaga, od początku. Trzy i cztery i.
Będę z aniołami śpiewał alleluja. Będę tańczył ze świętymi alleluja. Radość duszy mojej chcę wyśpiewać światu. Jezu, niesiesz pokój, prowadź mnie zawsze, alleluja. Radość duszy mojej, alleluja. My to.
Mamy to, tak. Teraz jeszcze kwestia rytmu.
O właśnie, prawa ręka.
Pa, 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 pa. Ta sama zasada, podobna, czyli na dwa i cztery mocniej. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery. Zauważyliście, że ja robię coś takiego, tak zwany czok, czyli Czyli na te akcenty, o, zobaczcie, nie ma dźwięku, nie ma akordu, to jak troszkę tłumię, o.
Aha, tłumisz.
Przy czym nie chodzi o to, żeby mocno uderzyć w struny, bo żebyśmy się nie pokaleczyli, tylko tą częścią od razu tłumię, czyli
Fajne.
i to sprawia, że gramy troszkę tak właśnie, to takim imitujemy instrument perkusyjny.
Że mamy trochę rytmu.
No to co, śpiewamy?
Tak, śpiewamy, a ja dołączam do dzieci, które nie mają instrumentu i mogą grać ze mną.
Raz, dwa, trzy i cztery i...
Będę z aniołami śpiewał alleluja. Będę tańczył ze świętymi, alleluja. Radość duszy mojej chcę wyśpiewać światu. Jezu, niesiesz pokój, prowadź mnie zawsze, alleluja. Radość duszy mojej, alleluja.
Słuchajcie, to się chce zatańczyć, chce się zagrać na wszystkim. Możecie zagrać na blacie, jak nie macie gitary. Wszyscy gitarzyści oczywiście grają z Adamem, ale ci, którzy nie mają gitary, mogą zgrać instrumenty perkusyjne na wszystkim, co się da popukać, postukać i śpiewać z nami.
Nawet w stół uderzać.
Słuchajcie, na koniec pomodlimy się właśnie tą piosenką.
Super.
O prawdziwą radość, taką, która jest bardzo głęboko w serduszku i wytryskuje na cały świat.
Będę z aniołami śpiewał alleluja. Będę tańczył ze świętymi, alleluja. Radość duszy mojej chcę wyśpiewać światu. Jezu, niesiesz pokój, prowadź mnie zawsze, alleluja. Radość duszy mojej, alleluja.
I wszyscy z nami.
Będę z aniołami śpiewał alleluja. Będę tańczył ze świętymi, alleluja. Radość duszy mojej chcę wyśpiewać światu. Jezu, niesiesz pokój, prowadź mnie zawsze, alleluja. Radość duszy mojej, alleluja.
I z tą radością machamy do was. Miejcie piękny cały karnawał i nieście dużo radości. I uczcie się grać na instrumentach. Pa, pa!
Pa, pa.
Dzięki, Adam. Piąteczka.